Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w grze Monster Prom 2 Monster Camp. Czyli w grze o randkowaniu. Tak, po Five Dates myślałem, że szybko nie trafię na grę o podobnej tematyce, a tu jednak, proszę bardzo, niestety jestem tu i znowu gram. No, w przeciwieństwie to właśnie Five Dates wspomnianych, ta gra czy nie nauczy nas niczego. Czy Five Dates też nie mogą nas nauczyć zbyt wielu rzeczy? No, może trochę, tak, bo tam nieważne. Znaczy, że ja jako ekspert od romansów w ogóle, tak, poprowadzę was i coś jednak z tego wyciągniemy, z tej gry. Dobra, to jednak cała gra ma charakter takiej visual noveli w sumie. Dużo czytania tutaj jest. No ale nieważne, skupmy się jednak na samym gameplayu. To możemy wybrać dwa rodzaje rozgrywki. Krótką, która trwa 30 minut, albo długą, która trwa 60 minut. I możemy grać nawet do 4 osób. No ale jako jestem sam, no bo inaczej wiecie, to zagram jedną osobą. Bierzemy sobie kogoś postać. Bierzemy tę tutaj dziewczynę. Imię, pronouns, nic, to niczego nie zmienia. Bo i tak wygląda się nas imieniem, więc
Gonna win at camping.
nas imieniem, więc nie ma to znaczenia. Możemy wybrać startowe przedmioty, które wpływają na nasze statystyki. Bierzemy losowe, ponieważ, bo tak. No, mamy narratora, który nam stula. Ja naprawdę szybko czytam, naprawdę. Dobra, i teraz przedstawia nam potencjalne cele, znaczy kandydatów cele. Elegancki opis. Tak, wiadomo, każdy jest postacią specyficzną dla siebie. I teraz możemy wybrać. Wybieramy sobie, no to nam jakieś pytanie i to nam, wiecie, podyktuje nam naszego crusha. Nasze zauroczenie. No to się stylu. Ciekawe, czy dziwne, tak? Zwykle myślałem, że odbywa się inaczej, ale najwyraźniej wśród potworowej młodzieży, no bo to w końcu grałem potworami, wygląda inaczej. Jaką książkę wziąłbyś z sobą na bezludną wyspę? Nie, ja pewnie wziąłbym jakąś książkę, bo ja wiem, Sztuka przetrwania albo jak wybudować tratwę w 2 godziny. <laughs> Niech będzie. Mała, ale bardzo zła, wkurzona księżniczka, niech będzie. Wywiad z bardzo seksownym wampirem, sztuka wojny, słynne ostatnie słowa. <laughs> O, poradnik jak speedrunować życie. <laughs> Nie polecam, nie polecam. I Instrukcja obsługi do mikrofalówki. No dobra, niech będzie. Art of War brzmi dobrze. No co napisał? Okej, o! To nam się trafiło. Trafiła. Niebieska Oni, najwyraźniej. Jak tam zwał, tak zwał. Dobra. Ja naprawdę szybko czytam, mówię wam, totalnie. To nie jest tak, że przesekuję to. Bo to nie większego znaczenia. Dobra, jest.
Dressed for success.
Sprawa jest prosta. No jak wygramy samemu, to nie ma znaczenia. Mamy tutaj statystyki. Tak, to mamy statystyki i one są ustawione chyba 3 domyślnie, tak? I przedmioty, które wybraliście na samym początku, zwiększają nasze statystyki. I statystyki są istotne, żeby nasz target, nasz potencjalny nasza partnerka, partner, powołany przez partnerzy, no wiecie, że skończyło się happy endem, tak powiem. Więc potrzebujemy odpowiednio wysokiej statystyki. No tam, podobno około 10, tak? Znaczy no, podobno, może tam się nie udało ani razu, no ale załóżmy. Statystyki możemy zwiększyć idąc gdzieś tutaj, odwiedzając jakąś tą miejscówkę. I mamy, o, mamy tutaj od góry mamy ten czas. Będziemy mieć dwie odwiedzone miejscówki. Noc przy ognisku, potem pijaństwo, ponieważ tak jest na koloniach podobno. No nie wiem. To weźmiemy sobie. Inteligencja, boldness, creativity, charm i fun. Boldness. Nawiedzone coś tam, dobra, nie będzie. I tutaj odwiedzamy, dostajemy plus 2 boldnessa, nieźle. Czy załóżmy, nie wiem, czy nasza niebieska demonica, ona akurat boldness, czy to ciekawi, może ona jest z tych takich, co tylko z wyglądu wygląda na taką groźną, która lubi przemoc, a może naprawdę lubi inteligentnych gości. I czułych, nie wiadomo, kto wie. Tak tu jestem. Weszła w pułapkę na niedźwiedzie. No dobra, to się zdarza, wiadomo.
Oh, so weak. Badge-tastic!
Dobra, i możemy wybrać, mamy wybory, tak, bo mimo, że wiecie, że teoretycznie tam z nią rozmawiamy, to tak naprawdę wybieramy tylko ostateczny wybór. I te wybory są bardzo często skrajnie absurdalne, więc wiecie. Jeśli ktoś zastanawia się, czy może zastosować trochę tekstów z tej gry do prawdziwego podrywu, <laughs> jasne, że może, ale nie radziłbym. <laughs> Dobra.
O tak. Ten. Aha, to fajnie, tak, brzmi sensownie, tak, ale chyba jednak zrobimy pecha na wróble z ciał poprzednich rabusi.
You should get a badge for that.
Chyba jej się spodobało. To ja pomyślę, czyli jednak można oceniać książkę po okładce. No, zwłaszcza jak jest okładce z tych, no, z rogów i tak dalej, dobra, nie? Czyli to lubi. Dobrze, podoba mi się, widzicie? Jest dobrze. Wow. Creativity plus fun, nieźle. Udało nam się, jesteśmy do przodu.
Dressed for success.
Powtarzamy jeszcze ten, też pójdziemy do boldness. Już znamy miejscówkę, dobra, znamy, o co chodzi. Teraz ją spotkamy, tylko w innym okolicznościach spotkamy. Możemy gdzieś pójść indziej i też ją spotkamy, bo nie wiem. Początkowy wybór najwyraźniej tak nas uczynił, <laughs> że nie spotykamy się z innymi. Ten trzeci tu jest, dobra, nieważne.
Is here!
To będzie ciekawe wyzwanie montaż tego filmu.
Such an honorable scout!
Będę musiał uciąć wszystkie swoje kasznięcia.
Nothing scared Dahlia!
Dobra, gościu, do tego. Do puenty. Już wiemy, co ona lubi. A lubi flaki i tak dalej. Tell him the, dałem to znaczy. Opowiedz mu starszą historię o Y2K. To jest taki skrót pewnie młodzieżowy, tylko nie kojarzę. Albo zabierz go do cyfrowego, nawiedzonego domu, znanego jako Dark Web.
Error 404.
Okej, dobra. Tego nie powiem na YouTubie.
Lameness detected.
A więc takie rzeczy się dzieją w tym? Dlatego nigdy nie włączyłem trybu ciemnego na Google'ach. Się boję. <laughs> Żart oczywiście. To jest tryb ciemny w Google'ach, tak? Dobra, i teraz sobie tą kolejną część, wiecie, bo wszystko się powtarza w ten sam sposób.
Let's char those marshmallows.
Czyli zwiedzamy jakieś miejsca, które pokazują statystyki i tak dalej, aż do momentu, w którym możemy sobie usiąść i z kimś tutaj pogadać, i jakieś interakcje, ale że jakoś to jest nasz target, nasz cel, nasza ta niebieska demonica, która siedzi najwyraźniej z tą panią.
Can't I read in peace?
Nie, nie może pani czytać w pokoju spokojnie.
You are not part of the coven!
Mam takie dziwne wrażenie.
Ugh. Ugh, so
What a plot twist.
Not happening.
O, chętnie.
Make some space for Dahlia! Nice touch.
O.
Enough of this. Such a climax.
Nie trafiłem wypowiedzią. Tej się spodobało, nie tej. O. Plecy i wszystko ten.
Bibbidi bobbidi boo.
Wszystko pójdzie się. Niestety. Tak, tak. Dobra. I teraz ten ostatni element się powtarza. Picie. W przypadku magicznych eliksirów, ale no wiecie. Załóżmy. Możemy użyć swoich umiejętności albo po prostu no, wypisając podadzą nam. <laughs> Jesteśmy wybredni, więc tutaj magiczny kod. Tak, najlepsza część tej gry. Magiczny kod. No jak można było odmówić wypicie czegoś, co serwuje nam magiczny kod? No nie da się. Tak? Więc cokolwiek to będzie. To jest alkohol? No wygląda jak alkohol. Dobra, wypijemy to.
Now we're talking.
O, to już wiem, jakiego koloru będą moje te. No wiecie, co się robi po piciu. Dobra, i tutaj chyba zakończymy, tak?
Make some space.
Mamy. I to zrobił ten napój? Coś zrobił, ale nie wiem co. Nieważne, coś na pewno się przekonamy. Tak czy inaczej, właśnie w ten sposób. I więc powtarzamy to na tym krótkim, bo nagram na tym krótkim. Poczytamy to jeszcze raz trzykrotnie, a na końcu możemy zaprosić kogoś na oglądanie wieczoru spadających gwiazd. Wiecie, jak romantycznie. I możemy dać kosza. Nie, żebym dostał kosza w tej grze parę razy, ale to tak się może wydarzyć. <laughs> Tak czy inaczej, to gra ma swoich wielbicieli, wiem, zdaję sobie sprawę chyba. Nawet taka danego fanów ta seria ma. Taka dość specyficzna, taka, wiecie, z pewnym poczuciem humoru, ale jak już wspomniałem parę razy, nie jestem wielkim fanem visual novelek. Znaczy, jestem też hejterem, ale wiecie, <laughs> po prostu tak wyszło. To ta gra niezbyt dla mnie, poza tym no raczej mi się nie uda <laughs> poderwać dziewcząt. Tak czy inaczej, z mojej strony to wszystko, tak? Tak właśnie cała gra, więc została omówiona przeze mnie najdokładniej jak się dało. Naprawdę, totalnie. Więc to jest gra, którą trzeba wielokrotnie powtarzać, bo mamy wiele, wiele postaci, wiele różnych opcji, spotkań w różnych miejscach, różne zakończenia, także sekretne zakończenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także sekretne postacie, które są na samym początku nie są odkryte, więc można je spotkać później albo je poderwać lub nie. Rozumiecie, dużo zabawy w takim ogólnym sensie. Tak czy inaczej, z mojej strony to wszystko. Chciałem podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.